Witajcie, witajcie kochani. Chciałam się z Wami czymś bardzo ciekawym podzielić, a mianowicie <laughs> dzień dobry
Dzień dobry. My mieszkamy w górach.
w górach.
Tutaj są góry, ale piaskowej.
Tak, właśnie weszliśmy na taką piaskową górę, bo jechaliśmy rowerkiem po okolicy, bo zwiedzamy naszą nową okolicę.
Siemka. Tylko to są bardzo wielkie mrówki.
Mrówki są, tak, dużo, dużo życia tutaj jest.
Zobacz.
I słuchajcie, to z czym do Was przychodzę, to przede wszystkim chciałam powiedzieć o takich planach, które mamy, a życie i tak, że tak powiem, prowadzi nas w najlepszym dla nas kierunku. O co chodzi? A mianowicie w zeszłym roku, w październiku, jak pamiętacie, ruszyłam z całym Majdanem, z całym moim domem, bo dom sprzedaliśmy z mężem. Ruszyliśmy na Dolny Śląsk, żeby tam szukać... O, jakaś muszka nam tu przyszła.
Nie. Słyszysz muszka?
Hej, muszka!
Papa muszka.
Żeby szukać naszego miejsca do zamieszkania. No i wiele miesięcy poszukiwań tam, no niestety nie przyniosło oczekiwanych rezultatów.
Pani muszka, papa muszka.
W związku z tym postanowiliśmy szukać miejsca gdzie indziej.
Sio.
No i powiedziałam wtedy, jak nie w górach, to na Mazurach. No i się spełniło.
Sio. Sio.
Mieszkamy na Mazurach Zachodnich i okazuje się, bo bardzo chcieliśmy mieć góry. I okazuje się, że tutaj mamy niezłe góry, bo
Takie gigantyczne. No bo tutaj ktoś chyba buduje w tych górach.
tak, możliwe,
No bo tutaj są dwie góry.
tak. W każdym razie teren jest polodowcowy, a więc mamy piękne górki i pagórki. Właśnie w tej chwili siedzimy na takiej górze piaskowej.
Właśnie, górki, pagórki.
Nie wiem, skąd ona się tu wzięła, bo poznajemy okolice. I jest po prostu cudownie.
Właśnie nie wiemy.
Okazuje się też, że no, chcieliśmy teren górzysty. No i taki mamy, bo nasza ziemia rodzi kamienie, dosłownie. Wiercimy teraz studnię od kilku tygodni.
Ale nie działa. No bo jak to? My wiercimy, później wciągają, a kamienie spadają i się tam gdzie wierci.
No właśnie.
Teraz będzie kamienna, która będzie wierciła, a kamienie będzie wciągał do siebie.
Dokładnie, także kamienie nasypują się do wywiertu i musimy poczekać na inną ekipę, na taką specjalistyczną w takim terenie.
Kamienie będzie. Ale tam będzie wciągał kamienie.
Tak, tak, taka, która poradzi sobie w tym górzystym terenie mazurskim.
A i tam było kamienie.
A więc Ja już po raz któryś spotykam się z takim doświadczeniem. Tak, piasek.
Piasek, jak dużo piaska tutaj jest.
Tak. Z takim doświadczeniem się spotykam, że mam swój plan,
Pająk, sio, sio, sio.
a życie ma dla mnie, kiedy jestem otwarta, to życie ma dla mnie jeszcze lepszy plan, jeszcze lepszy pomysł, bo pamiętajcie, że zarówno nasze życie, jak i nasz mózg zawsze dają nam najlepsze rozwiązania. Najlepsze. Nawet jeżeli w danym momencie wydaje Ci się, że to, co masz, jest czymś najgorszym, to możliwe, że z punktu widzenia takiego nieświadomego jest to dla Ciebie najlepsze i najlżejsze rozwiązanie. A więc cokolwiek dzisiaj Cię spotyka, w jakiejkolwiek jesteś przestrzeni, to przede wszystkim doceń to, że masz to, co masz i możliwe, że to, co do Ciebie przychodzi, jest najlżejszym rozwiązaniem dla Ciebie, ale też tym, na co jesteś gotowa, gotowy przyjąć. Jestem w ciągłym zachwycie tego miejsca.